Uważaj na leasing w Tesli. Słuchajcie, sytuacja sprzed chwili. Zadzwonił do mnie klient, mówi: panie Mariuszu, rezygnuję z pana leasingu, bo dostałem od Tesli leasing o 100 zł miesięcznie taniej. Mówię, niemożliwe, niech pan pokaże. I dostałem tą kalkulację. Wyobraźcie sobie, że tak to wygląda. Przyglądam się temu i zobaczcie, co tu jest. Przede wszystkim wcisnęli klientowi oprocentowanie stałe, co powoduje, że marża jest niższa. A wiecie, dlaczego jest niższa? No bo banki wiedzą, że WIBOR spadnie, że nasz orzeł Glapiński wyjdzie niedługo i powie, że będzie obniżka WIBOR-u. I co się stanie z tym klientem? Jemu rata zostanie, a wszyscy inni będą płacić mniej. To pierwszy manewr, który najczęściej wykorzystują leasingodawcy tej czy innej marki przeciwko tobie. Ale chodź, bo tu jest jeszcze jeden haczyk, który świetnie mnie roześmiał. Warunkiem wzięcia leasingu z ratą 2662 zł netto jest wzięcie gapa za 158 zł miesięcznie. 158! Wiecie, ile ten gap kosztuje na rynku? Około 70 do 90 zł miesięcznie w zależności od wariantu. Czy ta oferta jest uczciwa? W mojej ocenie nie. Jeżeli macie takie oferty, wyślijcie ją do nas na stronie clicklease.pl/porównywarka ofert. Znajdziecie możliwość wysłania nas takiej oferty, a my ją dla Was bezpłatnie przeanalizujemy i damy znać, czy Wasza oferta nie zawiera takich kruczków jak tutaj. A tymczasem oferta Santandera leci do kosza.